Witamy na AI Biznes Forum.
Uczestnictwo w tego typu wydarzeniach jest bardzo istotne, przede wszystkim dlatego, że jesteśmy wciąż na dosyć wczesnej fazie tego rynku, rozwoju tej technologii i wszelkie tego typu inicjatywy pokazują biznesowi, w jaki sposób ta rewolucja, bo chyba tak to trzeba nazywać, może pomagać w rozwoju ich przedsiębiorstw. Są po prostu bardzo istotne, bo budują świadomość, bo pomagają zdecydować, gdzie ta technologia może mieć w biznesie zastosowanie i jakie korzyści możemy z niej czerpać.
Tutaj poszliśmy bardzo szeroko, chcąc pokazać spektrum działań, pokazać tego, jakie rozwiązania można wykorzystać i kim są liderzy AI, jakie kwestie etyczne i prawne należy wziąć pod uwagę oraz jak bezpieczeństwo czy cyberbezpieczeństwo może wpływać na wykorzystanie tych rozwiązań.
AI to jest jedna sprawa, natomiast druga rzecz to są relacje przy okazji tego typu wydarzenia, które możemy nawiązać w myśl tego, co też zostało powiedziane ze sceny na początku przeze mnie o networkingu, że networking jest procesem, żeby te relacje nawiązać jeszcze wcześniej, na konferencji się poznać przy porannej kawie, a przy lunchu te rozmowy dalej pociągnąć i nawiązać te relacje, które nam mogą zaprocentować, bo bez tego elementu networkingu z całą otoczką taką AI-ową pewne rzeczy po prostu mogą się nie wydarzyć.
Miałem przyjemność po raz pierwszy wziąć udział w AI Biznes Forum i muszę przyznać, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Brałem udział w wielu konferencjach poświęconych AI, natomiast one często mijały się z tym, czego tak naprawdę oczekiwałem jako przedsiębiorca, ale jednocześnie jako trener. Świetne rozwiązanie, jeśli chodzi o połączenie wielu dyscyplin i jednocześnie ekspertów z najróżniejszych dziedzin. Tego potrzebowałem.
AI Biznes Forum jest świetnym miejscem, żeby promować naszą firmę. I widzę tutaj dużo okazji i możliwości do spotkania ludzi, którzy faktycznie potrzebują naszego rozwiązania do swojego biznesu. Sztuczna inteligencja pozwala rozszerzać działalność człowieka, wspomagać ją, zastępować w sytuacjach, kiedy ludzie nie są dostępni.
To jest tak, że AI już nie wpłynie na marketing, on już wpłynął, tak, że całkowicie go zmienił. W tej chwili jest reorganizacja całej branży, zmieniamy wszystko, zmieniają się narzędzia, zmieniają się firmy. Jest trochę też zagrożenie dla branż typu copywriterzy, o czym też zresztą mówiłem na swojej prezentacji. I to będzie się rozwijać i będzie postępować. Moim zdaniem ta zmiana będzie tylko taką linią pionową, takim rozwojem dość dynamicznym.
Cieszymy się, że tylu uczestników przyszło dzisiaj. Mamy ponad 200 osób, które chłoną tę wiedzę. Mam nadzieję, że kolejna edycja będzie jeszcze większa, jeszcze ciekawsza i że zobaczymy się z Wami za rok.